Mateusz Jadak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Zawarcie koalicji Platformy Obywatelskiej z Obywatelskim Dolnym Śląskiem w Sejmiku Samorządowym pociągnęło za sobą zmiany w zarządzie województwa. Ciągiem dalszych zmian było odwołanie wojewody dolnośląskiego i powołanie dziś na jego miejsce posła Tomasza Smolarza z drugiego okręgu wyborczego. Dla ziemi świdnickiej to dobra wiadomość, gdyż jego miejsce w parlamencie zajmie Teresa Świło, która osiągnęła szósty wynik na liście Platformy Obywatelskiej w tym okręgu.
W jakich okolicznościach dowiedziała się Pani, że idzie do parlamentu?
Z mediów, jak premier Donald Tusk ogłosił, że wojewodą dolnośląskim zostaje Tomasz Smolarz, a ja z automatu zajmuję jego miejsce.
Z jakim wynikiem wchodzi Pani do pracy w parlamencie polskim?
Około 5000, tyle głosów otrzymałam w wyborach do Sejmu, za co mieszkańcom bardzo serdecznie dziękuję. Był to szósty wynik na liście do Sejmu.
Na co dzień obserwuje Pani pracę parlamentu. Z jakimi postanowieniami wchodzi Pani do tego parlamentu, do pełnienia tej służby?
No, wchodzę w połowie właściwie kadencji, dlatego dla mnie muszę najpierw się zapoznać, jakimi problemami trzeba rozwiązać w parlamencie, ale myślę, że sprawy mieszkańców Świdnicy i okolicy będą tutaj dla mnie najważniejsze.
Tymczasem jest Pani jeszcze samorządowcem, radną Platformy Obywatelskiej w Radzie Miejskiej w Świdnicy. Kto na Pani miejsce z kolei wchodzi do pracy w tej Radzie?
Na moje miejsce wchodzi pan Świokło. Myślę, że tutaj godnie zastąpi mnie w Radzie Miejskiej.
Czego Świdnicy i Pani życzyć na tej nowej drodze życia?
Myślę, że sukcesów, żebym godnie reprezentowała nas i Platformę Obywatelską w Sejmie i rozwiązywała problemy mieszkańców, z którymi się borykamy na co dzień.
Nasz region żyje też kłopotami wiceprzewodniczącego Europarlamentu Jacka Protasiewicza, który był niekwestionowanym liderem w zapowiedzianych na maj europejskich wyborach. Sprawa zajścia na lotnisku we Frankfurcie rzuca cień na całą listę PO, a do sprawy powrócimy w najbliższym czasie. A teraz zapraszam Państwa na pozostałe informacje lokalne. Marzenie wielu kierowców szkół jazdy w Świdnicy niedługo się spełni. Najprawdopodobniej już od kwietnia będą oni mogli zdawać egzamin na prawo jazdy właśnie w Świdnicy. Wszystko za sprawą uruchomienia w mieście oddziału Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Nowa siedziba Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Świdnicy będzie znajdować się w budynku Straży Pożarnej przy ulicy Głowackiego 1. Plac manewrowy powstanie niedaleko, na terenie dawnych koszarów przy ulicy Armii Krajowej.
Techniczne uzbrojenie placu powinniśmy pokonać w miesiącu marcu.
Na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o usługi drogowe, to zrealizowane one są w całości. Pozostaje nam tylko zainstalować barak, kontener biurowy, który będzie służył egzaminatorom i tym, którzy będą egzaminowani, jako miejsce oczekiwania. Jak również pozostaje nam kwestia techniczna ogrodzenia placu i te prace za chwilę zostaną zrealizowane.
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to pierwsze egzaminy będzie można zdawać po 1 kwietnia.
Mam nadzieję, że pierwsze egzaminy odbędą się po 1 kwietnia. Dokładna data jeszcze nie jest znana, aczkolwiek czynimy w tej chwili wszystkie starania wspólnie z Wojewódzkim Ośrodkiem Egzaminowania, aby w pierwszej dekadzie kwietnia możliwym to się stało.
To dzięki ubiegłorocznej decyzji Sejmiku Dolnośląskiego na terenie Dolnego Śląska powstaną 3 nowe filie Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Oprócz Świdnicy będzie to Bolesławiec i Głogów. W czasie ferii zimowych dzieci we wsi Rusko nie tylko wypoczywają, ale też pracują. Wspólnie dbają o jedyny plac zabaw, jaki mają, i marzą o boisku do gry w piłkę nożną.
Choć to jeszcze dzieci, to wielu dorosłych mogłoby brać z nich przykład. Wspólnymi siłami porządkują plac zabaw z puszek od piwa, pustych paczek po papierosach, śmieci i liści. Wszystko po to, by mieć swoje miejsce we wsi, w którym bez obaw będą mogły się bawić.
Najbardziej to chodzi o naukę, żeby dzieci zaczęły dbać o swoje miejsce do zabawy, żeby szanowały czystość od młodych lat, żeby nauczyły się tego, bo już dorosłych to może już się nie nauczy.
Jak tu małe dzieci przyjdą, na przykład się pokaleczą szkłem, a w ogóle tu jest brudno. Bierzemy grabki i sprzątamy liście, szkła wkładamy do niebieskiego worka.
Zbieram szkła. Daję do worka, żeby się nikt nie pokaleczył. Że się tutaj bawi na tym placu zabaw i chciałbym, żeby było czysto.
O czym najmłodsi mieszkańcy wsi marzą? O bramkach do gry w piłkę nożną.
Możemy grać w piłkę nożną, będziemy strzelać sobie gole i będziemy grać. Jest bardzo dużo kolegów, chcemy grać w piłkę, tak jest fajnie, właśnie jesteśmy wysportowani i chcemy grać. A tamto boisko jest zarośnięte i dlatego nie mam gdzie grać w Rusku.
Być może pewnego dnia te marzenia się spełnią i dzieci zamiast przesiadywać w domu będą mogły pograć w piłkę na nowym boisku. Z pewnością na to zasłużyły.
Świdnica idzie w ślady Krakowa i proponuje mieszkańcom miasta bezzwrotne dotacje w wysokości 2,5 tysiąca złotych na wymianę pieców węglowych na bardziej ekologiczne i przyjazne środowisku, np. elektryczne czy gazowe. W sumie w tym roku z budżetu miasta zostanie przekazanych 25 tysięcy złotych na ten cel. O dotacje mogą ubiegać się mieszkańcy jako osoby fizyczne, ale także wspólnoty mieszkaniowe, osoby prawne i przedsiębiorcy.
Jednak w tym przypadku wnioski będą rozpatrywane w zależności od efektu ekologicznego inwestycji.
Warto też pamiętać, że wszystkie wnioski składane w ciągu tego roku budżetowego są rozpatrywane na bieżąco, natomiast zachęcamy wszystkich zainteresowanych, żeby do końca września składali takie wnioski, które będą dotyczyć już przyszłorocznego budżetu, co też pozwoli nam zorientować się, jakie jest zainteresowanie tym przedsięwzięciem.
Cel programu jest prosty – ograniczenie emisji dwutlenku węgla w mieście. Piece gazowe czy elektryczne są znacznie bardziej przyjazne środowisku niż te, których głównym paliwem jest węgiel czy drewno.
Wszelkie informacje związane z warunkami, zasadami można znaleźć w biuletynie informacyjnym Urzędu Miejskiego w Świdnicy. Tam jest zakładka jak załatwić sprawę w urzędzie, ochrona środowiska i podzakładka dotacje. Tam wszelkie wyczerpujące informacje można znaleźć.
W 2013 roku z tej formy dofinansowania skorzystało w sumie 7 osób, którym udzielono dotacji w sumie na kwotę 20 tysięcy złotych. Gmina ma obowiązek zapewnić wychowanie przedszkolne dzieciom 5-letnim i 6-letnim z drugiego półrocza w przedszkolach i oddziałach przedszkolnych przy szkołach podstawowych. W związku z czym zespół szkolno-przedszkolny w Jaroszowie rozpoczyna rekrutację.
Rekrutacji podlegać będą tylko te dzieci, których rodzice wybiorą konkretne przedszkole, do którego dziecko wcześniej nie uczęszczało. Jeżeli w procesie rekrutacji dziecko nie zostanie przyjęte do wybranego przedszkola, gmina wskaże inne przedszkole lub oddział przedszkolny przy szkole podstawowej, w którym dziecko może realizować obowiązek wychowania przedszkolnego.
Rodzice dzieci, które już uczęszczają do przedszkola, mogą skorzystać z takiego prawa złożenia deklaracji o kontynuowaniu wychowania przedszkolnego. Należy to złożyć w siedzibie przedszkola przed rozpoczęciem rekrutacji, czyli właśnie teraz jest ten najlepszy okres, kiedy jeszcze można tego dokonać. Natomiast sama rekrutacja odbywa się na wolne miejsca. Sama rekrutacja składa się z trzech etapów. W pierwszym etapie brane są pod uwagę kryteria, tak zwane kryteria ustawowe. Dotyczą przede wszystkim rodzin wielodzietnych, w pewnych sytuacji takich rodzinnych typu samotne wychowywanie dzieci, czy też niepełnosprawność rodziców, dziecka, czy rodzeństwa dziecka i ewentualnie tak zwana piecza zastępcza.
Kryteria te są ustawowe. W poniedziałek, 4 marca o godzinie 16:30 odbędzie się spotkanie z rodzicami dzieci przedszkolnych. Przedstawione zostaną zasady rekrutacji, prezentacja multimedialna, a także zwiedzanie szkoły.
Bawię się w samochodziki w roztropkach. Też siedzi w kole, no i co on pokaże, to trzeba to zrobić. Bo tu są fajne zabawy.
We wsi Grochotów wykonano remont nawierzchni jezdni oraz chodników. Jest to odcinek drogi nr 374 łączącej Strzegom ze Świebodzicami. W tym roku rozpoczęto drugi etap remontu realizowany przy drogach wojewódzkich.
Drugim ważnym zadaniem realizowanym przy drogach wojewódzkich jest remont chodników przy drodze 374 przebiegającej przez Strzegom. Zadanie to realizowane jest wspólnie z Dolnośląską Służbą Dróg i Kolei, która finansuje połowę kosztów zadania, to jest prawie 176 tysięcy złotych. Planowany termin zakończenia zadania 20 maja 2014 roku.
Etapie robimy odcinek od świateł na skrzyżowaniu ulicy Legnickiej Aleja Wojska Polskiego prawą stronę w kierunku wiaduktu kolejowego. Mamy nadzieję, że skończy się wszystko w terminie, bo tak chcemy za chwileczkę rozpoczynać trzeci etap.
Jest to jednak dopiero początek remontu i choć chodniki są bardzo potrzebne dla pieszych, to jednak większą rolę odgrywa odcinek drogi, który to zostanie wyremontowany w trzecim etapie.
To jest ważne dla wszystkich kierowców. Mamy zapewnienie, że te najgorsze skrzyżowanie na ulicy skrzyżowaniu Legnicka Aleja Wojska Polskiego przy światłach, tam gdzie najczęściej powstają dziury z tytułu zawracających, skręcających tirów z dużym ładunkiem. Myślę, że mieszkańcy są bardzo zadowoleni, bo przy okazji skorzystają nie tylko ci, którzy chodzą tymi chodnikami, jeżdżą jezdnią, bo na pewno przełoży się to na wyciszenie w mieszkaniach, bo te wszystkie dziury powodują olbrzymie drgania w budynkach, które przylegają do ulicy, szczególnie Legnickiej.
Zwiększy to komfort zarówno mieszkańców ulicy, jak i kierowców.
A teraz inne informacje z regionu. Panie w piątej i szóstej wiośnie życia będą mogły bezpłatnie wykonać mammografię w Mammobusie, który stanie w Nowej Rudzie 12 marca tego roku w godzinach od 9 do 17 przy Ośrodku Kultury przy ulicy Strzeleckiej 2A. Zapisy i informacje można uzyskać pod całodobowym numerem telefonu 58 666 24 44. Ząbkowice Śląskie uczestniczyły w międzynarodowych targach turystycznych w Łodzi. Targi odbywały się pod hasłem Na styku kultur. Spośród ponad 100 wystawców tylko gmina Ząbkowice Śląskie reprezentowała Dolny Śląsk. Na ząbkowickim stoisku można było poznać historię Frankensteina i jego związki z miastem. 80% kosztów remontów dróg w gminie Strzegom i Marcinowice pokryją dotacje państwowe, których promesy odebrał powiat świdnicki w Urzędzie Wojewódzkim. Oprócz powiatu ministralne środki trafiły także do gmin Dobromierz, Marcinowice i gminy wiejskiej Świdnica. A na koniec mam dla Państwa zaproszenie tuż po serwisie informacyjnym. Zapraszam na czwarty już odcinek Kalendarza Kulturalnego. I tym zaproszeniem żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.